Do Fundacji Ga Mon w Tarnobrzegu zawsze wchodziłem takimi zewnętrznymi betonowymi schodami pamiętającymi jeszcze czasy towarzysza Gierka. Jak słyszycie, <laughs> tych schodów już nie ma. Panowie tam te schody rozbierają, wykorzystują do tego specjalny młot <laughs> udarowy. Są na szczęście drugie, ale mam nadzieję, że w miejsce tych rozbieranych powstaną piękne marmurowe schody, które będą Was prowadziły do Fundacji Ga Mon, która promuje kulturę lasowiacką i także szyje na miarę. Serdecznie Was zapraszam. Czyli zobaczmy, co w Fundacji Artystycznej Ga Mon mamy na stole.
Ważną częścią szycia na miarę w naszej pracowni jest szycie strojów dla kół gospodyń wiejskich. Właśnie realizujemy projekt dla jednego z kół z naszego regionu. Szyjemy sukienki. Sukienki, elementy tkaniny typowo folkowe, ale też będzie element haftu lasowiackiego. Szyjemy coś fajnego, coś wyjątkowego, coś po prostu zwyczajny strój, zwykła sukienka, ale szyta na miarę, idealnie dopasowana i też pokazujące charakter danego koła.
A jak to wygląda już jako produkt gotowy? Przejdziemy?
To nie jest jeszcze produkt gotowy, tylko to jest przyszykowane na pierwszą przymiarkę.
A, jeszcze nie jest.
Pokazujemy, że w każdym rozmiarze można wyglądać też kobieco. To koło gospodyń wiejskich jest bardzo aktywne, więc te sukienki muszą spełniać takie normy, że są wygodne, też są cienkie, bo z reguły panie pracują w sezonach letnich, ale przede wszystkim są wygodne. Ta tkanina też tutaj może nie widać, nie była jeszcze prasowana, ale ona się bardzo nie mnie. Ważne, żeby podkreślić też dekolt. Panie są z tego koła młodsze i starsze, żeby każda też czuła się fajnie, wyjątkowo. A ja zawsze uważam, że w prostocie siła, mniej znaczy więcej. I takie też będą te sukienki. Chcę pokazać, że nie musimy się przebierać, możemy się fajnie ubrać.